Śniło mi się, że zostałem aktorem w Korei. Uff. To to nie był sen? Cześć wszystkim, witam bardzo serdecznie na moim kanale. Tutaj koreański Pjoter, czyli Piotr Matuszewski i w dzisiejszym odcinku, tak jak i w ogóle na tym kanale, chciałbym Wam poopowiadać trochę o tym, jak wygląda praca aktora i modela w Korei. Na samym wstępie chciałbym Wam powiedzieć w ogóle, jak to się wydarzyło, że zostałem modelem i aktorem w Korei. Zanim do tego przejdę, jednak mała gwiazdka. To, że tytułuję się jako model i aktor w Korei, to nie jest tak, że jestem jakiś przesadnie successful, jestem aktorem typu Tom Cruise czy Brad Pitt albo modelem typu Anja Rubik. Nie. Jestem bardziej modelem komercyjnym, czyli po prostu gram w reklamach. Czasami zdarza się, że robię lookbooki. Co to są lookbooki, to Wam opowiem za chwilę. No i jeśli chodzi o aktorstwo, to gram w takich dosyć niskobudżetowych dramach. No i zdarzyło się, że wystąpiłem w koreańskim filmie i wystąpiłem w paru produkcjach Netflixa, ale nie w jakichś tam dużych rolach. Ale o tym później, później. Natomiast jak to się w ogóle wszystko zaczęło? Żeby móc pracować w Korei, właśnie w tym entertainment industry, w tej branży rozrywkowej, trzeba mieć wizę E sześć. To jest wiza, która właśnie Wam legalnie umożliwia pracę w tym konkretnym, wydzielonym obszarze. Oznacza to, że nie możecie teraz nagle zacząć dawać lekcji angielskiego na tej wizie. Jeśli byście to zrobili, no to pracujecie nielegalnie. No i oczywiście wiąże się to z ryzykiem bycia przyłapanym i z dużą grzywną, albo nawet z wyrzuceniem z kraju. Takie sytuacje też się zdarzały. Ja nie miałem żadnego doświadczenia z modelingiem i aktorstwem w Polsce. Jedyne doświadczenie, jakie miałem, to raz wystąpiłem jako statysta w filmie Jana Komasy Miasto czterdzieści cztery i to był mój jedyny, jedyny strzał Związane w ogóle z branżą modelingowo-aktorsko-filmową. Natomiast w dwa tysiące osiemnastym roku zaiskrzyła się taka miłość w moim serduszku do Korei właśnie po poznaniu koreańskich dram, K-popu i tak dalej. Zainteresowałem się tym językiem, zacząłem się go tam powoli uczyć. Praktycznie niczego się nie nauczyłem. Mówiąc kolokwialnie, gówno umiałem. Ale miałem to takie marzenie, że kurde, no jak skończę studia, to polecę do tej Korei, pomieszkam tam, zobaczę, jak tam jest. No i to marzenie za mną szło właśnie do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Już po ukończeniu studiów chciałem od razu lecieć do Korei, ale w związku z kowidem, no niestety się to nie udało i cały dwa tysiące dwudziesty, dwudziesty pierwszy i sam początek dwudziestego drugiego przesiedziałem oczywiście w domu, w lockdownie, tak jak i my wszyscy. Natomiast już pod koniec dwudziestego pierwszego roku podjąłem decyzję, że jak tylko będzie można wylecieć, jak już loty będą otwarte, to po prostu w tym momencie już przygotowuję się, ogarniam paszport, ogarniam, nie wiem, Revoluta, żeby móc płacić kartą multiwalutową, ogarniam wizę, wszystko co potrzebne, żeby móc lecieć i po prostu spróbować zamieszkać w Korei. Tak też zrobiłem. W lutym dwudziestego drugiego roku wylądowałem w Korei, musiałem przejść siedmiodniową kwarantannę w hotelu i potem szukałem po prostu sposobu, jak w Korei zostać dłużej, bo bardzo mi się tu spodobało. Po prostu uznałem, że w pewien sposób to jest moje miejsce na ziemi. Okazuje się, moi drodzy, że przynajmniej na tamten moment najłatwiejszym sposobem na zostanie w Korei było zostanie modelem i aktorem. No nie spodziewałem się, że moje życie przybierze taki obrót, nie będę ukrywał. E, nigdy nie sądziłem, że to jest w ogóle realne. Jakby miałem taką myśl, że kurde, fajnie by było zostać aktorem, modelem czy coś tam, ale nigdy nie zrobiłem niczego w tym kierunku. Nie brałem lekcji aktorskich, nie wiem, nie uważałem się za specjalnie przystojnego albo, nie wiem, nadającego się do modelingu, szczególnie, że w tamtym okresie w porównaniu do teraz byłem taki dosyć pulchny, znacznie grubszy niż teraz. Nie mówię, że byłem jakiś super otyły, ale w porównaniu do tego stadium, w którym jestem teraz, byłem grubszy. Więc nie widziałem się jako modela, ale że bardzo chciałem zostać w tym kraju, no to uznałem, kurde, inni ludzie mogą, to czemu ja bym nie mógł? Co mam do stracenia? Więc zacząłem się zgłaszać do różnych agencji modelingowych i o dziwo, odbiór był bardzo pozytywny. Problem był taki, że potrzebowałem mieć profesjonalne zdjęcia. Więc jako że oczywiście nie miałem wcześniejszych doświadczeń z modelingiem, takowych zdjęć nie miałem, więc wykupiłem po prostu sesję zdjęciową u profesjonalnego fotografa. I słuchajcie, jak stanąłem przed kamerą, to byłem takim drewnem, po prostu nie miałem zielonego pojęcia, jak pozować. Obejrzałem jakieś filmiki, o tutaj dziesięć różnych póz dla modeli męskich, bla bla bla.
Ale jak już doszło co do czego i stanąłem przed tą kamerą, to ogarnął mnie absolutny paraliż. Po prostu stanąłem i stałem jak kłoda. Fotograf, widząc, że jestem bardzo nieporadny w tym zakresie, uznał: dobra, no muszę tego gościa wziąć na plecy, no inaczej nic z tego nie wyjdzie. Więc dosłownie mówił mi, pod jakim kątem się ustawiać, dokładnie co mam zrobić, że noga trochę do przodu, prawa noga trochę do przodu, że lewa ręka trochę do tyłu, że tutaj kącikiem ust się mam uśmiechnąć, że tutaj się mam szerzej uśmiechnąć, że tutaj mam się w ogóle nie uśmiechać i tak dalej, i tak dalej. Zrobiliśmy, można powiedzieć, dwie sesje. Jedna była taka bardziej wesoła, bardziej kolorowa, byłem ubrany na niebiesko i było tak trochę jaśniej, a druga była w garniturze. Uznałem, że dobra, muszę wypożyczyć garnitur, jeszcze wtedy nawet nie miałem kupionego własnego garnituru, muszę wypożyczyć garnitur i wyglądać cool, wiecie, faceci w czerni, te sprawy, faceci w garniturze, no garnitur dodaje plus dziesięć do jakiejś elegancji, przystojności, więc uznałem, że to jest dobry sposób na to, żeby zrobić dobre zdjęcia, żeby zrobić dobre wrażenie na agencjach. Więc tak też zrobiłem, wypożyczyłem garnitur, no i coś tam popozowałem i tutaj efekty widzicie teraz na ekranie. Druga, pogodniejsza sesja była z moją opuszczoną grzywką i tutaj się po prostu uśmiechałem, hu, hu, hu. No takie tutaj mm, zdjęcia, żeby było bardziej pogodnie do compcardu, wiecie, do tej waszej takiej wizytówki, którą rozsyłacie do wszystkich agencji, że ej, zobaczcie, jestem Piotrek, mam takie i takie wymiary i tutaj są zdjęcia, więc widzicie, potrafię pozować, weźcie mnie, zatrudnijcie. Po zrobieniu profesjonalnych zdjęć dalej się zgłaszałem do agencji i okazało się, że większość chciała mnie podpisać. Tylko jest tu pewien myk. Rola agencji polega na tym, żeby dostarczyć Wam wizę. I można byłoby pomyśleć, że skoro to jest agencja, no to poza tym, że dostarcza Wam wizę, no bo oczywiście ona jest Waszym pracodawcą, więc musi Wam dostarczyć wizę, podpisujecie z tą agencją kontrakt, no i jak macie wizę, możecie legalnie pracować. Jako że to jest agencja modelingowa, no to będą Wam dostarczać pracę, tak? No to jest logiczne wynikanie. dwa plus dwa. Ale w tym industry tak nie jest. Wasze agencje to zazwyczaj są agencje słupy. Oni służą tylko do tego, żeby wyprodukować Wam wizę. Ale potem, jak już macie tę wizę i możecie legalnie pracować właśnie w tym entertainment industry, to już jest survival. Jesteście zdani na siebie, musicie sobie radzić. Niektóre agencje faktycznie od czasu do czasu podrzucą Wam jakieś zlecenia, ale po pierwsze, to, że oni Wam podrzucają jakieś zlecenia, to jeszcze nie znaczy, że zostaniecie wybrani, bo czy zostaniecie wybrani do konkretnej pracy, to już jest kwestia widzimisię klienta. Klientem może być jakikolwiek brand, może to być Samsung, może to być L G, może to być Kia. Wiecie, o co chodzi. Agencja modelingowa ma za zadanie wysłać im listę modeli, którzy pasują do jakiegoś tam właśnie widzimisię, do jakiejś wizji, e, klienta, czyli na przykład, nie wiem, Biały mężczyzna, niebieskie oczy, ciemne blond włosy. Więc wtedy mówią, Piotras, hono tutaj. Możesz zaaplikować na dwudziestego lipca? Ja mówię, mogę, nie mam żadnego schedulu. Okej, to cię wysyłamy. No i wtedy wysyłają was na tak zwaną listę. Tyle, że czy zostaniecie wybrani, czy nie, to jest właśnie już, widzi mi się, to jest wizja klienta. Więc nawet jeśli agencja wam dostarczy jakąś robotę, to jeszcze nie znaczy, że faktycznie ją wykonacie i dostaniecie za nią wynagrodzenie. No, tylko że problem jest taki, że w koreańskim entertainment industry, jeśli chodzi oczywiście o obcokrajowców, wszyscy mają was w dupie i dostarczają wam wizę, chociaż i tak nie zawsze, o czym zaraz powiem. A potem musicie sobie radzić. Jak sobie radzić? O tym będzie w kolejnych odcinkach. Na razie natomiast chciałbym wam opowiedzieć o mojej drodze. Moja droga polegała na tym, że zgłosiłem się do kilku agencji i z tego co pamiętam trzy już były takie: dobra Piotras, chcemy cię, masz tu kontrakt, podpisuj. Jak podpiszesz, jesteś pod nami. Przeczytałem te kontrakty, wszystko spoko, fajnie, fajnie, ale no skoro miałem wybór, no to rozeznawałem się w tych agencjach. I jedna z agencji miała własną siedzibę. Ta siedziba była na totalnym wygwizdowie, naprawdę, niby Seul, ale takie totalne obrzeża. Pojechałem tam, no ale faktycznie mają własną siedzibę, mają własny taki blaszany domek, bym powiedział. I tam, no wiecie, pięknie światła, kamery, promptery, jakaś taka scena. Wyglądało to naprawdę na wyrafinowaną agencję. Dodatkowo kontrakt, który chcieli, żebym z niej podpisał, był najbardziej złożony. Miał jakieś dwadzieścia stron, był pięknie napisany, bardzo dobrym angielskim. Więc miałem takie poczucie, kurczę, ci goście wyglądają na naprawdę profesjonalnych i jeszcze chcą tworzyć własny content. Mało tego, zaprosili mnie do własnego talk show, które oczywiście miało tam pięć viewsów na YouTubie, ale nadal próbują, robią coś, żeby jakoś wypromować tych modeli, których mają pod sobą. Więc uznałem, że to jest dobry wybór. Zrobiłem research na jakichś tam grupkach facebookowych, nie było żadnych czerwonych flag. Problem był taki, że ta agencja, jak i wiele innych, chciała, żebym zapłacił im za wizę. Tłumaczą to tym, że wiecie, legalne procedury kosztują, więc trzeba zapłacić za wizę. I wtedy jak już zapłacisz za tę wizę, no to my wszystko ogarniemy, tam zatrudniamy prawników, zajmujemy się wszystkimi dokumentami, które trzeba złożyć do urzędu imigracyjnego, bla, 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 bla. Słuchajcie, to od razu powiem, jeśli ktokolwiek chciałby spróbować swoich sił w tym industry, bardzo ważna rzecz. Jeśli agencja jest dobra, nigdy nie będzie chciała od Was pieniędzy za wizę. To jest scam. Ale jeszcze wtedy o tym nie wiedziałem. Mimo tego, że robiłem research i tak dalej, jeszcze wtedy o tym nie wiedziałem. Byłem bardzo niewinny, jeśli chodzi o to industry. Po prostu go nie znałem, więc miałem prawo być głupi. No i słuchajcie, podpisałem się z tą agencją i zapłaciłem im niemałe pieniądze, kilka tysięcy złotych za tę wizę. No i właśnie, co do tej wizy.
Nie dostałem jej ostatecznie. Okazało się, że ta agencja nie miała żadnej, żadnych podstaw ku temu, żeby dawać wizy modelom. Podpisała z pięćdziesięciu różnych modeli i po prostu wysłała ich hurtem do urzędu imigracyjnego, nie mając żadnego takiego credibility w oczach Urzędu Imigracyjnego właśnie. Co za tym idzie, wszyscy modele, którzy zostali zgłoszeni z ramienia tej agencji, jak jeden mąż zostali odrzuceni. Dostaliśmy wszyscy tak zwanego rejecta. Co się z tym wiąże? Wiąże się to z tym, że oczywiście nie dostałem wizy, a co za tym idzie, nie mogłem pracować w entertainment industry, a do tego oczywiście chciałem zwrotu pieniędzy, ale agencja powiedziała hehe, nimo. Niestety, zapłaciliśmy za prawników, więc jakby zrobiliśmy swoją robotę. A to, że wiza się y, nie dostała, trudno. Życie. No więc byłem w takiej sytuacji, że straciłem pieniądze, nie dostałem wizy, ale co najgorsze w tym wszystkim, jak kontaktowałem się z innymi agencjami, to te inne agencje też chciały mnie zatrudnić. Już tam zrobiłem, nie wiem, głębszy research. Te agencje były powiedzmy na wyższym poziomie. Zacząłem szukać tylko agencji, które już nie chciały pieniędzy za wizy, no bo nie chciałem wdepnąć w to samo guano. I słuchajcie, wiele z tych agencji rozpatrzyło moją aplikację pozytywnie. Problem był taki, że jak tylko im powiedziałem, że ej, słuchajcie, bo jest taka sprawa, ja dostałem rejecta, podpisałem się z główną agencją, dostałem rejecta. Co w związku z tym? To za każdym razem osoba, z którą rozmawiałem, od razu tak mina jej trochę tężała i tak wiesz, będę musiała, musiał skontaktować się z moim szefem. No, także zadzwonimy do pana. I za każdym razem <laughs> oczywiście nie dzwonili. Więc yy, szło dobrze, ale przez to, że dostałem rejecta, te agencje bardzo dbają o tak zwany acceptance reject ratio. Czyli dbają o taką proporcję modeli, którzy zostali zaakceptowani przez urząd imigracyjny i którzy zostali przez ten urząd imigracyjny odrzuceni. Oczywiście w kontekście tego, że ta agencja zgłaszała tych konkretnych modeli i ci konkretni modele byli akceptowani bądź odrzucani przez urząd imigracyjny. Ale wszystkie te agencje obawiały się, że skoro już zostałem odrzucony, no to zostanę pewnie odrzucony automatem jeszcze raz, no bo czemu nie? Więc pisały mi, że na przykład spróbuj jeszcze raz się z nami skontaktować za parę miesięcy.
No ale jeśli chciałem zostać w tej Korei, no to musiałem mieć wizę na już, bo wiza turystyczna trwa dziewięćdziesiąt dni, więc to, co wtedy robiłem, to tak zwane visa runy, czyli wbijałem do Korei na dziewięćdziesiąt dni, wracałem do Polski na jakiś miesiąc, znowu wbijałem do Korei na dziewięćdziesiąt dni, znowu wracałem do Polski na miesiąc i tak w kółko. Dużo szło na to pieniędzy. No wiecie, samolot za darmo nie lata, no bilety kosztują, więc nie chciałem znowu marnować pieniędzy, tym bardziej, że przypominam, że wydałem dużo pieniędzy na wizę, której nie dostałem. No ale ostatecznie znalazłem agencję, która uznała, e, dostałeś rejecta, nic nie szkodzi. I moi drodzy, ta agencja też była zła, ale to, co było w niej dobre, to to, że nie chcieli pieniędzy za wizę i faktycznie dostałem tę wizę od nich, spod ich ramienia. Więc w końcu mogłem pracować. I w końcu zostałem wrzucony na tę głęboką, survivalową wodę, bo ta agencja, z którą się podpisałem, poza tym, że już teraz ma fatalną reputację, wtedy jeszcze nie miała, wtedy była jeszcze spoko, teraz ma fatalną reputację. Ta agencja jest znana z tego i była znana z tego, że nigdy, przenigdy nie dostarcza modelom roboty. Nigdy. Więc wiedziałem, że okej, dali mi wizę, także już ten pierwszy krok został poczyniony, ale teraz jestem trochę zdany sam na siebie i muszę po prostu kontaktować się z różnymi innymi agencjami modelingowymi i mówić, ej, słuchajcie, no jestem modelem freelancerem, więc jeśli chcecie mnie tam umieścić na swoich tam listach i tak dalej, w tej, wiecie, w swojej rubryczce w Excelu, no to jestem. Tutaj macie moje intro video. Co to jest intro video, to w innym odcinku. Macie mój comp card, czyli tę wizytówkę i please give me job. W zasadzie tak to działało. Proszę, dajcie mi robotę, cokolwiek. No, pierwsze miesiące były trudne, potem to się rozkręciło, ale dzisiaj na tym poprzestaniemy. Generalnie zostałem modelem i aktorem w Korei. Wiecie, przynajmniej formalnie, bo miałem podpisany kontrakt z agencją, a co za tym idzie, no jestem teoretycznie modelem. W zasadzie można zadać tutaj filozoficzne pytanie, kiedy się zostaje aktorem czy modelem. Czy aktorem się zostaje w momencie, kiedy się kończy szkołę, czy zostaje się w momencie, kiedy się zarobiło jakiekolwiek pieniądze z aktorstwa, czyli już byłem aktorem w Polsce, bo zagrałem jako statysta w Mieście czterdzieści cztery. No ale wiecie, generalnie jako, że mam stronę na I M D B <laughs> z jednym filmikiem, bez zdjęcia, po prostu goła strona, no to chyba, chyba już aktor. No i skoro oczywiście reklamowałem jakieś tam produkty i przeszedłem po jednym wybiegu modelingowym, no to chyba model. Ale słuchajcie, przypominam, że to nie jest kariera Toma Cruise'a i to nie jest kariera Ani Rubik. To jest kariera koreańskiego Piotera, którą będę się z Wami dzielił na tym kanale. Jeśli Wam się podobało, jeśli Was tematyka interesuje, proszę zostawcie subka, łapki, dzwoneczki i komentarze. To na pewno pomoże w starcie kanału, a na pewno nie zaszkodzi. Bardzo Wam z góry dziękuję. Po pierwsze, jeśli dotrwaliście do końca, no to jestem bardzo, bardzo wdzięczny, że w ogóle trafiliście na ten kanał, trafiliście na ten filmik. Jestem naprawdę wdzięczny i, i trochę wzruszony. <laughs> No i przy okazji proszę dajcie mi trochę miłości i mam nadzieję, że budujemy imperium, a ja będę się z Wami dzielił moimi przygodami i historiami właśnie z tego industry. Trzymajcie się i do następnego.